Hej kochani, witajcie wreszcie w pierwszym filmie o tematyce świątecznej. Jak wiecie, ja uwielbiam święta i jak co roku przygotowuję Wam też temat z kalendarzami adwentowymi. Pokażę Wam, co wymyśliłam w tym roku. Ten pomysł zostanie z nami już na kolejne lata, więc jest troszeczkę inaczej niż zwykle. W poprzednich latach pokazywałam Wam też, jak zrobić swój kalendarz, także jak macie ochotę zrobić w domu, to zostawię tutaj link, więc możecie sobie skorzystać z tego pomysłu. I oczywiście pamiętajcie też o naszej świątecznej playliście. Możecie wracać do wszystkich świątecznych przepisów, pomysłów świątecznych, filmów z dekoracjami. Jest taka specjalna lista filmów. Są to filmy o tematyce świątecznej na naszym kanale, w sumie na naszych dwóch kanałach. A dzisiaj, słuchajcie, już Wam pokazuję, co w tym roku wymyśliłam. W tym roku postanowiłam, że zrobię taką inwestycję w porządny kalendarz adwentowy. To jest kalendarz adwentowy drewniany, to znaczy jeszcze to nie jest kalendarz adwentowy, bo póki co jeszcze nie ma numerków, które będę naklejać. Kupiłam to w sumie na Amazonie jako taka szafeczka na różnego rodzaju drobiazgi. Można sobie to wykorzystać na guziki, na wstążki, na wszystkie takie pasmanteryjne rzeczy, albo w garażu na różne takie drobne rzeczy. Zwał jak zwał, każdy może to w swój sposób wykorzystać, natomiast moim zdaniem jego głównym przeznaczeniem jest właśnie kalendarz adwentowy ze względu na ilość szafeczek. Więc ktoś bardzo fajnie pomyślał. To jest bardzo fajne ze względu na to, że to są te pudełka, niektóre są, zobaczcie, one są ogromne, bo te kalendarze, które ja wcześniej oglądałam, były takie maluteńkie. I ten kalendarz ja sobie potem jeszcze ozdobię troszeczkę, może zrobię coś u góry, zobaczymy jeszcze przed świętami, także zostańcie z nami, bo przed świętami będzie dużo takich filmów z dekoracjami, z pomysłami świątecznymi. Natomiast póki co mam drukarkę do napisów, takich naklejek, więc ponaklejam sobie wszystkie numerki i to będzie nasz kalendarz adwentowy, który z nami już zostanie. Będzie się różnił co roku tylko zawartością. To chyba jest największe pudełko.
Come on in, come on up, come on over for the merriest time of year. Come on up, come on in, get together for a good time. Smile, my dear. Come on in, come on up, come on over. We'll be dancing round the tree. So let us have a swinging Christmas, just like 1, 2, 3. We know the Time is short, we blink and then it's gone. So we better make the most of what we've got. So take your neighbor by the hand and join the dance parade. Before the clock strikes and it's all too late.
Dobra, tak wygląda kalendarz, ale teraz pytanie, co do tego kalendarza? Ja jestem osobą praktyczną i powiem Wam, że wolę takie rzeczy, które się zużyje. Także jeżeli macie w zamyśle kupno dziecku, dajmy na to piżamki świątecznej albo koszulki świątecznej, to też myślcie o tym, że można to włożyć do kalendarza adwentowego. Teraz powiecie, ale jak mam to zmieścić w tym kalendarzu? Można napisać karteczkę, szukaj tam i tam, albo dzisiaj niespodzianka znajdzie się pod szafą na przykład. Tu można też się wspomóc właśnie takimi karteczkami i ja zrobię to chyba w sumie w dwóch przypadkach, bo mam dwa większe prezenty. Jeden większy prezent, który będzie na samym początku, to będą puzzle, na które jeszcze czekam. Drugim dużym prezentem to będzie taka mata do puzli i to jest po prostu rewelacja. Jak ja to zobaczyłam, to pomyślałam sobie, że to jest coś dla nas. To jest taka mata na puzzle z takim wałkiem dmuchanym i te puzzle, czekajcie, tak to będzie widać. I zamiast układać puzzle na ziemi albo na stoliku, na przykład na którym się je i te puzzle, na pewno znacie takie sytuacje, że po prostu chcecie sprzątnąć puzzle, ale dziecko mówi nie, nie, bo jeszcze nie skończyłam tych puzli. A my akurat puzzle uwielbiamy, szczególnie przed świętami, wieczorami sobie razem siedzieć, układać puzzle. Więc wtedy układamy je na takiej macie, którą potem razem z tymi puzzlami zawijamy, zabezpieczamy i odkładamy na później. Zawsze w każdej chwili można wrócić do tych puzli. Jeżeli Wam się podoba taki pomysł, musicie tego szukać gdzieś na stronie internetowej. Mogę Wam dać tylko nazwę, bo ja ją znalazłam w Tuesday Morning chyba. Tak, bardzo przypadkowo. To jest sklep po prostu ze wszystkim, <laughs> więc no, trzeba szukać, na pewno znajdziecie podobne rzeczy. Trzecia rzecz z większych prezentów to jest takie mieszadełko do ubijania mleka. Na okres zimowy, kiedy dzieci na przykład lubią zrobić sobie kakao wieczorem, to to będzie bardzo fajne. Na pewno będzie się to bardzo podobało moim dzieciom, to jestem przekonana. I jako kolejny prezent, słuchajcie, to mam już teraz do szufladek czekolady na gorąco w różnych smakach. I to są takie czekolady W saszetkach, więc takie saszetki można sobie włożyć do szufladki, 3 takie i mamy już dla każdego prezent. To będzie oczywiście kalendarz wspólny dla całej mojej trójki. Tutaj mamy karmelowy, tutaj mamy ten marshmallow, czyli te pianki, tutaj mamy miętowy i zwykłą mleczną czekoladę, smak mlecznej czekolady. Może na zmianę będą rzeczy do jedzenia i takie niespodzianki nie do jedzenia, bo też tak mam zamiar wkładać raz coś do jedzenia, a raz jakąś rzecz do zabawy albo taką, która się przyda. No tak, to taką kolejną rzeczą to są oczywiście skarpetki. Słuchajcie, takie skarpetki ja kupiłam akurat w Targecie za dolara. Więc takie skarpetki moje dzieci lubią, mają jeszcze takie podobne skarpetki z ubiegłego roku, czy sprzed 2 lat. No, także skarpetki. I teraz tak, co do jedzenia jeszcze znalazłam z tej samej firmy, co mamy na przykład płatki owsiane, to są właśnie takie małe, to nie są tak, batony? Batoniki owsiane są takie malutkie. To są takie jakby sklejone płatki owsiane, akurat tutaj z kawałkami czekolady. Więc coś na ząb będą mogły sobie to wziąć na przykład do szkoły. Ok, dalej. Lubię co roku kupować dziewczynkom kolczyki, więc mam w tym roku takie zestawy. Ja sobie je potnę i na przykład po jednym zestawie będą dostawać, więc tutaj mam 6 par kolczyków, czyli na 3 dni wystarczą. A kolczyki to jest coś, co no, czasami się gubi, więc jak dostają nowe, szczególnie na święta, to na pewno będzie im się to podobać. Dla siebie też kupiłam jedne kolczyki na święta, no, ale to zobaczycie na Family Beauty Box na pewno we vlogach. Ok, kolejną rzeczą, to jest ostatnia rzecz do jedzenia, to mam czekoladki. I to są takie czekoladki Ghirardelli chyba się mówi. I to są akurat takie czekoladki w takich smakach świątecznych. Mamy ciemną czekoladę, miętową, tutaj karmelową i peppermint, czyli też jest taka miętowa smaku tych miętowych laseczek na choinkę. Nawet właśnie tak wygląda, więc takie słodkości. Tak, teraz mam osobno rzeczy dla dziewczynek i rzeczy dla Sebastiana, aczkolwiek dla dziewczyn też. Kolejnym pomysłem to mogą być różnego rodzaju kosmetyki, albo jakiś błyszczyk, albo mały kremik. To na pewno to, jeżeli chodzi o dziewczynki.
Tu mam troszeczkę większy kosmetyk, ale właśnie też co roku im kupuję błyszczyki, ale takie wazelinki do ust, zawsze na zimę. To jest coś, co się przyda. I tu mam akurat smaki też takie zimowe, bo jest peppermint, jest miętowa czekolada, jest słony karmel i waniliowy, czyli w takich fajnych smakach. Jakieś fajne gumki też są dobrą opcją. Dobra, i teraz na koniec pokażę Wam, mam całe pudełko z różnościami. Ja kupiłam to akurat jako komplet. Możecie kupować sobie te rzeczy osobno. Tu na przykład mam małą piłkę. To są takie gadżety, które dzieci lubią. Nie wiem, jak to się nazywa. Fidgety? Nie wiem, czy to tak się mówi po polsku. Jakby co, to napiszcie mi, jak to się mówi. To są takie rzeczy, które zajmują na przykład ręce. Dzieci takie rzeczy uwielbiają. Na przykład taka piłka żelowa, nie mam ostrości. O, teraz będzie widać. Która po naciśnięciu daje taki, Hania to mówi, satysfakcjonujący widok. <laughs> Tu mamy takie ludziki, które można rozciągać, można się nimi bawić. Takie ludziki też mam chyba potrójne. Ostatnio właśnie to pokazywałam Tomkowi i tutaj w środku jest, to jest siateczka z kuleczką w środku do przesuwania tej kulki. Ja nie widzę w tym sensu. On powiedział, hej, to jest fajne, więc to zależy od człowieka, więc dobra. Kostka Rubika, różnego innego rodzaju, takie kostki do składania. To jest, ja nawet nie wiem, jak to rozłożyć. Ha? Są różnego rodzaju takie węże do układania, rozkładania, składania w różnego rodzaju kształty. Fidget spinner. O, tu mam akurat taki gadżet, gdzie się przelewa woda. To też jest takie fajne do obserwowania, oglądania. Takie sprężynki jak są. To są wszystko takie malutkie gadżety, które są bardzo dobrym pomysłem dla dzieci. To mi się bardzo podoba, taka fasolka, gdzie można wyciągać te fasolki. Zobaczcie, pyk. <laughs> Także to jest fajne, bo sobie to na przykład dzieci mogą wziąć czy do pokoju, jak robią zadanie. Wiem, że to często dzieciom pomaga w skupieniu, że jak sobie coś robią rączkami, mogą się bardziej wsłuchać, skupić. Więc dobra. Także takie pomysły u nas w tym roku. Dla każdego coś dobrego. Myślałam także o takich zadaniach specjalnych, żeby robić im zadania specjalne, Ale to może zrobię takie zadania na przyszły rok, natomiast w tym roku będą te gadżety, które właśnie widzieliście. Ale jak Wy macie jakieś pomysły na kalendarze adwentowe, to koniecznie napiszcie, podzielcie się z innymi. Może ktoś inny się zainspiruje i skorzysta z Waszego pomysłu. A na dzisiaj to tyle. Mamy pierwszy odcinek świąteczny za sobą, ale tak jak mówię, to jest dopiero pierwszy odcinek. Kolejne będą już pod koniec listopada i już od początku grudnia lecimy ze świątecznymi tematami. Póki co serdecznie Was pozdrawiam i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!